Vlogmas dzień trzeci.
I'm writing Christmas postcards out by the pool. It's seventy degrees in the shade and the breeze is cool. Yeah.
Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy taki trochę bardziej domowy dzień. Jest niedziela, chyba ósmego grudnia. E, mieliśmy, znaczy ja miałam, co prawda inne plany. Myślałam, że pojedziemy w jedno miejsce, ale tak się zdarzyło, że wczoraj odebrałam chorego chłopaka z lotniska. <laughs> No i jako, że Patryk jest chory i chce sobie odpocząć, to zostajemy w domu. Ja przyodziałam świąteczny sweter, ale to nie znaczy, że jeśli zostajemy w domu, to będzie nudno, bo musimy ubrać choinkę. To jest plan numer jeden, więc dzisiaj za to się będziemy zabierać. Ja jutro idę do pracy, więc niestety czeka mnie też obowiązek ugotowania czegoś do lunchboxu. I mam jeszcze jeden projekt, który chciałabym zrealizować, ale nie wiem, czy, czy po prostu zdążę. Także zabieramy się do roboty. W tle możecie słyszeć Dorota Was urządzi, Patryk tam ogląda, ja też zaraz wrócę i też będę oglądać. Więc dzisiaj taki domowy vlogmas, mam nadzieję, że się Wam spodoba. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie też jakiś komentarz. I zapraszam Was na dzisiejszy film. Zaraz Wam pokażę zakupy, które wczoraj zrobiłam, ale najpierw otworzymy kalendarz. Proszę, dzisiaj Ty otwierasz.
Czemu ja?
No, żebyś miał przyjemność. Zobaczcie, jaki Mikołaj.
Dobra.
<gasps> One są dobre.
Milś. Milś.
Chcesz zjeść?
German Chocolate.
No.
Czekolady.
No to jedz. I jeszcze przyszedł czas na kalendarz z kosmetykami, więc szukam ósemki. Dobra, widzę. Jakaś miniaturka. Dzisiaj mamy żel pod prysznic o zapachu różanym. Pachnie bardzo ładnie. Na razie odkładam, czyli już mamy dwie różane rzeczy. Już jest żel pod prysznic i tutaj jeszcze wcześniej była mgiełka, która też bardzo ładnie pachnie. Teraz pokażę Wam, co kupiłam. Pierwsza firma to jest pracownia Ondo i to są świece. Skusiło mnie to, że pięknie pachniały i wybrałam sobie zapach jaśminowy, zaraz Wam pokażę. I to, że mają knot, który skwierczy podczas palenia, a jeszcze takiej świecy nie miałam. Świeca wygląda tak. Tutaj mam też prezent dla koleżanki, który musiałam kupić na naszą wigilię e, pracową.
Ale nie pokażę Wam, co jest w środku, bo pomimo tego, że mało osób wie, że mam kanał, to jednak nie chcę żadnych przecieków, nie chcę, żeby po prostu ktoś miał niespodzianki, więc na razie nic nie pokazuję. E, może nagram Wam film wtedy, kiedy będzie właśnie ta Wigilia, bo mam wtedy wolne, więc w sumie chyba będę nagrywać. Mm, to wtedy Wam pokażę, co kupiłam właśnie mojej koleżance, także już jest zapakowany prezent i gotowy do wręczenia. Kolejna torba jest z Natu Handmade. Spotkałam dziewczyny na targach, które postanowiły, że mi sprezentują kilka rzeczy. Jedną oddałam Patrycji, ponieważ już miałam, to była sól do kąpieli, więc stwierdziłam, że skoro ja miałam, to sobie e, ktoś inny przetestuje. Ale mam tu kilka nowości, więc zaraz wyciągnę i Wam pokażę. Pierwszym kosmetykiem jest mandarynkowe oczyszczenie. To jest taki mandarynkowy olejek do demakijażu. Słyszałam o nim bardzo wiele dobrego, także bardzo chętnie przetestuję, szczególnie że ma zapach mandarynkowy, więc na pewno pachnie obłędnie. I tu mam jeszcze dwie rzeczy. To jest nowość, a przynajmniej ja jeszcze wcześniej tego nie widziałam. I to jest kokos wanilia, e, otulający zapachem balsam do ciała. Także zobaczcie w ogóle, jak ślicznie wygląda. Takie słoiczki Made with Love. Bardzo ładne. I coś jeszcze nowego, to jest olejek taki do zadań specjalnych na niedoskonałości. Możecie stosować miejscowo, albo dziewczyny doradziły mi, że można też go stosować na całą twarz, ale po dodaniu na przykład kwasu hialuronowego. Także coś takiego będę testować, zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Więc to są prezenty od dziewczyn z Natu. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Z firmy Sakwabek kupiłam też takie mm, woreczki wielorazowe na owoce i warzywa. Taki zestaw trzech sztuk, um, który pomieści chyba dwa i pół kilo warzyw lub owoców. Kosztował trzydzieści dziewięć złotych. Były też większe zestawy, mniejsze. Ja stwierdziłam, że sobie na razie wypróbuję taki. Pani powiedziała, że zmieści się tutaj około dwunastu jabłek na przykład w takim jednym woreczku, także jestem bardzo ciekawa, jak się to będzie nam sprawdzało, więc no, zobaczymy. Jeszcze chciałam Wam pokazać wielkość tego woreczka. O, on jest mniej więcej, może tak w porównaniu z moją ręką, z moją dłonią, taki. Zobaczymy, podobno on się rozciąga i jest naprawdę bardzo pojemny, także będziemy testować i na pewno dam Wam znać. I już ostatnią torbą, którą tutaj mam, jest firma BioUp. To jest marka, którą ja tak naprawdę dopiero poznałam, ale coś mnie bardzo zainteresowało. Pierwszym produktem, który wybrałam i w którym się zakochałam, to jest taki eliksir rewitalizujący z mango. I słuchajcie, on pachnie dosłownie jak mango. Bardzo ładnie nawilża, podobno sprawdza się idealnie pod makijaż. Jak rozmawiałam z panem, to właśnie powiedział mi, że stworzyli to właśnie z myślą o tym, żeby to było coś takiego lekkiego E, idealnie sprawdzało się pod makijaż, ale z drugiej strony było bardzo fajnie, silnie nawilżające. No i żeby pięknie pachniało. Podobno to jest u nich bestseller i sprzedaje się bardzo dobrze, także ja jestem bardzo ciekawa. No pachnie obłędnie. I wzięłam też taki kwas hialuronowy, trzyprocentowy, trójcząsteczkowy, który możecie stosować na bardzo wiele sposobów. Albo możecie po prostu go dodać do maseczki, albo do kremu na noc, albo i na dzień, więc będę testować. Zabieramy się za choinkę i już porozkładałam tutaj wszystkie nasze bombki. My będziemy mieć tak jak rok temu i dwa lata temu bombki czerwono-złote.
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how.
Choinka już ubrana. Wygląda tak. Pięknie, co? A teraz jeszcze robię stroiki z wykorzystaniem tych gałązek, które wczoraj też wzięłam w obi. Jeden stroik już prawie gotowy. Teraz zakładam jeszcze światełka i oczywiście bombeczki. Zrobiłam już stroiki i zobaczcie, jaki piękny wyszedł. A to są dosłownie dwie takie duże mm, gałęzie. Dodatkowo stroik kosztował mnie zupełnie nic. Jeszcze zostało mi do uzupełnienia mój taki planer na lodówkę, więc jeszcze tutaj muszę sobie cały mój grafik na grudzień wypisać. I gotowe. Oprócz tego stroika w jadalni, na stole mamy jeszcze jeden stroik. Udało mi się z tych wszystkich gałązek wykombinować dwa stroiki. Ten co prawda ma trochę inne światełka, ale też wygląda pięknie i wieczorem myślę, że fajny klimat tutaj wprowadzi do sypialni, żeby też był jakiś akcent. Choinki tutaj nie mamy, ale za to stroik. A teraz zabieram się za montowanie tego wczorajszego vlogmasa, bo jeszcze tego nie zrobiłam. A musicie go dzisiaj obejrzeć, także siadam. O Jezu, jak to jest ładnie teraz. I montuję. A tutaj zabieram się za obiad. Będę robić zarówno na taras, jak i do lunchboxu. I dzisiaj szef kuchni poleca te klopsiki z Ikei gotowe. Już dzisiaj idę na łatwiznę. E, warzywka na patelnię po hiszpańsku i do tego ryż. Mój obiad do pracy jest gotowy. Przygotowałam sobie trzy lunchboxy, chociaż zapomniałam, że pracuję teraz dwa kolejne dni. Ale to nieważne. Po prostu wyciągnę z pudełka, jak będziemy jeść obiad w domu. I też będzie ok, także chowam to do lodówki i idziemy chyba sobie pograć na kompie. Przyszła pora w końcu na to, żeby sobie pograć. Nie wiem, czy wiecie, już kilka razy mówiłam, że ja uwielbiam grać z Patrykiem. <laughs> Bardziej ja patrzę, a on gra, ale i tak sprawia mi to dużo frajdy. To jest Wiedźmin, więc chwilę sobie pogramy. Później lecę pod prysznic. Niestety dzisiaj gra nie będzie długa, bo jutro praca. Ale mam nadzieję, że kiedyś jeszcze to nadrobimy. Także uciekam. Teraz chwila przerwy dla nas No i później się do Was odezwę.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop.
Hej, odzywam się już do Was po raz ostatni. Jak widzicie, ja jestem po prysznicu. Patryk jeszcze z tyłu ze mną gra, ale już sam, ja chwilowo już się jakby odłączyłam od niego. Wzięłam prysznic, no i teraz jak widzicie już leżę sobie w łóżku. Jeszcze nie leżę, bo chciałam się z Wami pożegnać. Więc jeżeli ten film Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Ja Wam życzę cudownego dnia, tygodnia, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, a ja już lecę spać. Jutro praca. Jutro też musimy wcześniej wstać, bo jeszcze mamy coś do zrobienia przed moją pracą, więc pora się wyspać. Buziaki, do zobaczenia. Pa!